Możemy jeszcze na chwilkę?
Pewnie, ja mam jutro wolne, to mogę gadać.
Tak? No właśnie o to wolne chcieliśmy Cię zapytać. Co Ty będziesz jutro robił bez skoków?
No będę, będę się delektował jakimś pysznym jedzeniem na kanapie. Będę kibicował, no ze skokami, no będę kibicował tutaj, do, dopingował, dopingował chłopaków. No i, no i pewnie w towarzystwie Złotego Bażanta.
No właśnie, bo to nagroda dzisiejsza, tak? A chciałam też zapytać o tamtego złotego bażanta, bo widziałam też na Instagramie, że już go otrzymałeś.
Tak, tak. Tak, tak, to, to był, to było od Jędrusia.
Będzie testowany?
No to jutro, jutro będę miał super okazję do tego, żeby, żeby przetestować, przetestować, czy się sprawuje dobrze ten, ten Złoty Bażant. Myślę, myślę, że będzie, będzie dobrze, będzie dobrze. <laughs>
Dobrze. A czego Ci życzyć z okazji urodzin? Czego Ty sobie życzysz?
Znaczy, ja wiem, no, czego. E, no, żeby mi dalej tak naprawdę skoki i, i, i w sumie moja, moja praca, moje życie przynosiło e, tyle frajdy, ile mi przynosi. No i zdrowia, no bo w sumie zdrowie, no to wiadomo, no trzeba, trzeba tam mieć, no bo, bo teraz jeszcze w tych, w tych ciężkich pandemicznych czasach, no to, to nie wiadomo kiedy, kiedy, kiedy człowieka zamkną, także, także to tu myślę taka, taka podstawa. <laughs>
Jeszcze, to tego Ci oczywiście życzymy z całego serca. I jeszcze mam takie pytanie, co byś Ty powiedział młodym ludziom, którzy są w takim momencie, że mają na przykład dokonać, podjąć jakąś ważną decyzję dotyczącą sportowych, sportowej przyszłości i na przykład teraz nie wychodzi i nie wiem, czy powinni się jakoś, co powinni robić dalej, żeby osiągnąć marzenia, spełnić swoje jakieś plany?
Znaczy walczyć, walczyć do końca, próbować i, i tak naprawdę jest, jest sporo sposobów na to, żeby, żeby było coraz lepiej i lepiej i tak jakby dążyć, dążyć do tego, żeby było coraz, coraz lepiej. No, tak naprawdę, tak naprawdę ciężką pracą się do tego dochodzi i, e, i po prostu trzeba pracować i, i nie poddawać się, to, to, to przede wszystkim, bo, bo to e, dużo, dużo cierpliwości i dużo e, tak naprawdę woli walki w tym, żeby, żeby wytrwać i e, e, no i, i też jeszcze, co najważniejsze, odrobina zabawy w tym, co się robi, bo, bo to jest, to jest też do, dosyć istotne, żeby po prostu sprawiało to jak największą przyjemność, e, bo bez tego no to też ciężko. <laughs>
No właśnie, a propos tej zabawy, bo dzisiaj tutaj wprawdzie tych gości nie ma urodzinowych, ale rozumiem, że jakieś plany są, tort będzie, tak?
No, no właśnie, nie wiem, wy zapraszałem gości, a nikt nie przyszedł. <laughs> No, a nie, no nie wiem, jakoś tak, nie wiem, no, no zobaczymy, zobaczymy, tak. Na razie, na razie na spokojnie, na spokojnie, także, także z dzisiejszych urodzin jestem bardzo zadowolony, bo, bo bażant, no, ba, bażanta otrzymałem i, i, i skoki mi się naprawdę dzisiaj super skakało, także, także to jest sam, sam sobie taki, można powiedzieć, No, taki, taki fajny dzień, fajny dzień uczyniłem.
Sobie zrobiłeś prezencik.
No a jeszcze, a jeszcze sobie kupiłem ostatnio pianino właśnie na urodziny, to, to będę grał, będę grał, o.
Ale już, już coś potrafisz, czy zaczynasz?
<laughs> Nie, zaczynam, zaczynam i będę, i będę, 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 e, no córka mnie trochę może poduczy, bo, bo chodzi i, e, na, na, na pianino i już, już super gra.
Mhm.
No i myślę, że mi da jakieś lekcje na początek, no zobaczymy, zobaczymy. No,
To podobno bardzo uspokaja i tak.
no po co to kupiłem? <laughs>
Jeszcze mam prośbę, mógłbyś pozdrowić widzów Synaj T V? Będzie nam bardzo miło.
No pewnie, pewnie. E, pozdrawiam wszystkich e, widzów Synaj T V. <laughs> Jak magicznie to.
<laughs> Dziękujemy bardzo.
<laughs>